Gmina Lubawka chce pozyskać środki finansowe na zakup sprzętu komputerowego dla nauczycieli i uczniów.
Ministerstwo Cyfryzacji dało informację, że jest do rozdysponowania 180 milionów złotych na sprzęt dla uczniów i dla nauczycieli. I my z tego chcemy skorzystać z tej oferty i próbować zakupić, dostać sprzęt na, może nie na całe 180 milionów, ale mamy zapotrzebowanie, które jest duże w gminie Lubawka, bo ponad 200 tabletów i laptopów takie dyrektorzy złożyli zapotrzebowanie. Jutro będzie można składać tą aplikację w wersji elektronicznej i to zrobimy. Co będzie, jaki będzie efekt tego, będę Państwa informowała na bieżąco.
Pozyskanie sprzętu jest niezwykle ważne, zaznacza dyrektor zespołu szkolno-przedszkolnego w Lubawce Arkadiusz Rzepka. Laptopów i tabletów brakuje zwłaszcza w rodzinach wielodzietnych.
Wielodzietność rodzin. Często jest tak, że w domu w tej chwili jest rodzic pracujący zdalnie lub oboje rodziców pracujących zdalnie i dwoje, troje dzieci przy jednym komputerze. No, ministerstwo tutaj podjęło działania, jeśli chodzi o zabezpieczenie w komputery, no ale są to działania, które są perspektywiczne. Na ten moment sytuacja jest taka, a nie inna.